Dawniej większość narzędzi i maszyn była przyczepiana do ciągnika. Teraz wraz z ciągnikiem tworzą sprawny, zwarty agregat. Typowym przykładem jest zespół składający się z ciągnika i zawieszonego na nim pługa. Podnośnik hydrauliczny ciągnika umożliwia podnoszenie i opuszczanie narzędzia, a w bardziej złożonych układach różnorodną regulację głębokości jego pracy. Każdy podnośnik umożliwia także dociążanie tylnych kół ciągnika, co zwiększa ich przyczepność do podłoża. Dzisiaj już tylko niektóre maszyny uzyskują napęd swych zespołów od kół jezdnych. Są to najczęściej maszyny, których działanie powinno być uzależnione od przebytej drogi. W większości przypadków maszyny uzyskują napęd od ciągnika lub mają własne silniki. Coraz częściej przekazywanie napędu odbywa się hydraulicznie lub pneumatycznie. Coraz więcej na polach maszyn samobieżnych. Silnik spalinowy napędza układ jezdny oraz zespoły robocze maszyny, często za pośrednictwem hydrauliki. Hydraulika służy także do sterowania zespołami. Zastosowanie hydrauliki siłowej w ciągnikach i maszynach znacznie usprawniło pracę w rolnictwie. Podnośnik hydrauliczny ciągnika jest zespołem powiązanym z układem napędowym. Wykorzystuje się w nim olej znajdujący się w bloku napędowym. Pompa olejowa napędzana jest od przekładni ciągnika. Traktorzysta ma wygodny dostęp do dźwigni sterujących. Odpowiednie przestawienie dźwigni wywołuje ruch elementów zawieszenia w górę lub w dół. Narzędzie zawieszane jest na ciągniku trzypunktowo w cięgnach dolnych i w łączniku.
Tak w przekroju wygląda podnośnik ciągnika. Widoczny jest cylinder, a w nim tłok. A to rozdzielacz, także w przekroju. Widoczne są kanały olejowe oraz ruchomy suwak. Zespoły na przekroju pochodzą z ciągnika Ursus C trzysta trzydzieści. A tak wygląda rzeczywisty podnośnik tego ciągnika. Na wieszakach ramion podwieszone są cięgna dolne. Są one ruchome, przy czym maksymalne wychylenie na boki jest ograniczone łańcuchem. To zespół rozdzielacza. Ma on trzy położenia dźwigni. Dla podnośnika podnoszenie, opuszczanie i stop, jedno położenie dla dociążania kół napędowych ciągnika i jedno środkowe do włączania cylindra zewnętrznego. Tym pokrętłem ustawia się dociążanie kół. Regulację trzeba wykonać dla każdego narzędzia oddzielnie. Ciągnik C trzysta sześćdziesiąt ma bardziej złożony podnośnik hydrauliczny, głównie z powodu bardziej rozbudowanego systemu regulacji położenia narzędzia. Podstawowe zespoły podnośnika to pompa, rozdzielacz i siłownik. Popatrzmy na nie. Na ogół pompa układów hydraulicznych jest zębata. Takie pompy są proste w budowie, niezawodne i dobrze pompują oleje. To rozdzielacz suwakowy. Jest on prostszy niż obrotowo-suwakowy występujący w ciągniku C trzysta trzydzieści. Tłoczek suwaka ma wiele wycięć służących do zasłaniania i odsłaniania odpowiednich kanałów w korpusie rozdzielacza. A to cylinder i tłok siłownika.
Zobaczmy, jak prawidłowo mocuje się narzędzie na podnośniku hydraulicznym. Do narzędzia, tu jest nim pług, podjeżdża się tyłem. W tym czasie innym osobom nie wolno znajdować się między narzędziem a ciągnikiem. Narzędzia i podnośnik są tak zbudowane, że traktorzysta może je sam podłączyć. W przeguby cięgieł wkłada się czopy wału pługa. W razie potrzeby można wałem odpowiednio obrócić lub nieco przesunąć pług. Po połączeniu czopów z cięgnami trzeba połączenie zabezpieczyć. Za pośrednictwem sworznia do stojaka pługa montuje się łącznik podnośnika. W razie potrzeby łącznik trzeba wydłużyć lub skrócić. Teraz można podnieść pług w położenie transportowe. Boczne łańcuchy podnośnika napinają się, co uniemożliwia wychylenie pługa na boki. Przy dłuższym transporcie trzeba pług podwiesić dodatkowo na haku, znajdującym się na obudowie podnośnika. Służy do tego krótki łańcuch. Z jednej strony odciąża się wtedy podnośnik, gdyż nie musi on wtedy pracować, z drugiej zabezpiecza pług przed nagłym opadnięciem, na przykład przy jeździe po nierównościach. Układ hydrauliczny związany z podnośnikiem nazywany jest wewnętrznym. Część układu przeznaczona do napędu i sterowania maszyn określana jest jako układ zewnętrzny. Wyjściem dla tego ostatniego są tak zwane szybkozłącza. Są to specjalne łączniki hydrauliczne, całkowicie szczelne, dające się łatwo rozłączać. O możliwościach zewnętrznego układu może świadczyć manewrowanie tym obracalnym pługiem. Jest on nie tylko podnoszony na podnośniku hydraulicznym ciągnika, lecz także obracany za pomocą hydraulicznych siłowników. Takie rozwiązanie pozwala na pracę ruchem czółenkowym, bez konieczności wykonywania orki zagonowej lub wokółkę. Ogromny pług wymaga dużej siły do podniesienia i znacznej mocy do obracania. Współczesne, ciężkie ciągniki spełniają te wymagania. Ten pokaz odbył się w czasie Polagry dziewięćdziesiąt dwa. Wzbudził zrozumiałe zainteresowanie zwiedzających.
Kombajny są energetycznie samowystarczalne. Własny silnik napędza układ jezdny i zespoły robocze. Większość napędów przekazywana jest lub co najmniej sterowana hydraulicznie. Podnoszenie zespołu żniwnego, zmianę położenia nagarniacza czy zmianę prędkości jazdy wykonują siłowniki hydrauliczne. W kombajnach występuje także hydrostatyczny układ wykorzystywany do kierowania maszyną, a w niektórych rozwiązaniach także do napędu kół. Układ hydrostatyczny uzyskuje napęd bezpośrednio od silnika. Zapewnia to większą jego niezawodność. Rolnictwo przewozi ogromne ładunki. U nas są to łącznie setki milionów ton. Te ogromne masy trzeba nie tylko przewieźć, ale i załadować oraz rozładować. Hydraulika znalazła więc zastosowanie w przyczepach już bardzo dawno. Dzisiaj rozwija się w stronę wyższych wydajności i większej niezawodności. Oto przykład możliwy do wprowadzenia tylko dzięki hydraulice. Przyczepa kontenerowa. Jej skrzynia jest wymienna, a wymianę umożliwia specjalny system hydrauliczny sterowany przyciskami sterownika. Szybko więc ze zwykłej przyczepy można zrobić specjalną, na przykład do wywozu kontenerów na śmieci. Te rozrzutniki obornika różnią się od znanych do tej pory poszerzeniem udziału hydrauliki. Hydraulicznie napędzany jest przenośnik podłogowy. Do jego napędu zastosowano silnik hydrauliczny, bardzo elastyczne urządzenie o cechach podobnych do właściwości turbiny. W rozrzutniku zastosowano wymagane już w krajach zachodnich tylne zamknięcie, otwierane hydraulicznie.
Hydraulika jest również wykorzystywana w rozsiewaczach nawozów i to tak do napędu, jak i sterowania. W tej maszynie również występują silniki hydrauliczne. Napędzają one talerze rozrzutników. Nie ma tu wałków, przekładni, łańcuchów, a więc części i zespołów sprawiających wiele kłopotów i szybko zużywających się. Są tylko przewody, szybko złącza i zwarte silniki hydrauliczne. Załadunek przyczep, rozrzutników czy rozsiewaczy ułatwiają ładowacze czołowe i chwytakowe. Większość ładowaczy chwytakowych ma własne pompy napędzane wałkiem odbioru mocy. Stosowanie autonomicznego systemu hydraulicznego wynika z dużego zapotrzebowania na olej. Równoczesna obsługa kilku siłowników wymaga tak znacznych ilości oleju, że jego objętość w układzie napędowym ciągnika byłaby zbyt mała. Ładowacze zaczepiane mają własną kabinę dla operatora. Zawieszane sterowane są z kabiny ciągnika. Sterowanie ładowaczem polega na odpowiednim ustawianiu dźwigni rozdzielacza. Jest ich kilka i sprawne operowanie maszyną wymaga przyzwyczajenia i wyrobienia odruchów. Trzeba tu bowiem nie tylko uruchamiać chwytaki, lecz także zwiększać lub zmniejszać zasięg ramienia oraz wykonywać obroty całym ładowaczem. Ładowacze budowane są w różnych wersjach. Te bardziej nowoczesne mają wygodną, dobrze przeszkloną kabinę, zapewniającą dobre warunki pracy. Ten z konieczności krótki przegląd urządzeń hydraulicznych wskazuje, że bez nich ciągniki i maszyny byłyby mniej funkcjonalne i trudniej byłoby nimi pracować.